Fuu, powiem wam, że jest stresik, czuję się lekko, jakbym był przed jakimś egzaminem, nie? Nie zajmie.
Wyjaśnię zasady, jak wyglądają. Zasady wyglądają tak, że każdy ma 4 godziny na zrobienie jak najlepszego runu.
Dobra, posłuchajmy zasad jeszcze dla pewności.
Chodzi o to, żeby ten run ostatni zaczął się w trakcie tych 4 godzin. Nie musi się skończyć w tym czasie, ale musi się zacząć, co nie?
Tak, to wiemy.
Za pierwsze miejsce zdobywa 5 subów, drugie 3, trzecie 2, 5 uczestników. Niech wygra najlepszy. Jak
Jak widać, w tym momencie moim personal best jest 25 minut 11 zrobiony podczas treningu. Mam nadzieję, że chociaż uda się zbliżyć do tego czasu. Jest realna szansa na przebicie go, ale to wtedy naprawdę musiałby być perfekcyjny run z mojej strony tak naprawdę. Niech wygra najlepszy. Zaczynajmy. 3, 4, równo 18. Pyk. Halo, timer się nie odpalił, zajebiście. Reset. Aha, jeszcze scena się zmieniła, zajebiście. 3, 4. Dobra, 18:01. Więc mam czas do 22:01. Nie udał się skip na moście, trudno, nie ma tragedii. Muszę się oduczyć klaskać dupą. O chuj, chyba nie wyjdzie już bomb skip, ale spróbujemy i tak. O! Nie wyszedł, dobra, trudno. Moja taktyka jest w ogóle taka, że pierwszy run, chyba że naprawdę się coś strasznego wydarzy, robię raczej bez resetu, nie? Chcę mieć jeden run, w którym, wiecie, mam po prostu jakikolwiek wynik, nie? Żeby się kwalifikować. Tutaj taki i teraz taką kiwkę tu się robi. O Jezu, za pierwszym razem doskoczyłem, zajebiście. Dobra, i teraz patrzcie, robicie taką kiwkę. O, dobra, zajebiście. Zajebiście. Dobra, chyba wejdzie, chyba wejdzie, chyba wejdzie. Dobra, weszło, pięknie, perfekcyjny pingwin. Jest git, jest git. No, póki co dobrze idzie. Dobra, na spokojnie. Dobra, easy. Dobra, gonimy go. I teraz tak, kamera taka. Dobrze, piękny chwyt królika. Chyba jest git. Dobra, jest git. Pięknie, pięknie. Bowser 2 first try. Dobra, teraz BLJ. To jest coś, co ratuje runy albo rozpierdala totalnie runy. Dobra. Dobra, weszło. Pięknie, szybko, dość szybko się udało. Kurwa, nie udało się chyba. Ja pierdolę, no, nie udało się. Kurwa, znowu nie wyszło? Dobra, Jezu, jesteśmy. Dobra, nie jest źle, nie jest źle, mogło być dużo gorzej. Oj, o kurwa, dobra, nie ma tragedii, to się da uratować. Szkoda, ale nie ma tragedii. To nadal jest możliwe, że to będzie życiówka. Kurwa, dobra, totalnie nie trafiłem. Dobra, pierwsza bomba. Jeszcze dwa razy. Dobrze, pięknie, druga bomba. O kurwa.
Kurwa, nie. Dobra, mamy to. Możliwe, że nawet życiówka będzie o parę sekund. A jak nie, to i tak zajebisty czas, naprawdę. No nie będzie życiówki. Idealnie, patrzcie, idealnie praktycznie jak życiówka. Nie, to jest naprawdę zajebisty czas, proszę państwa. Jeszcze na pierwszym ranie, ja pierdolę. <laughs> Sara mi chusteczki przyniosła. I zobaczymy, jak innym idzie. 23:50. Co? A nie, dobra, to jest drugi Bowser. Myślałem, że waxjan ma 23 minuty 53 sekundy. O ja dupie, ale już zdążyłem zbroję zestrać, że tej życiówkę taką robię, a waxjan ją o 2 minuty pobija praktycznie. No dobra, lecimy chyba dalej, nie? Trochę odsapnąłem. Chyba 3, 4. O, patrzcie, bomba skip. O kurwa, pomyliłem klawisze. Skoczyłem zamiast rzucić. To zajebisty bomba skip. W sensie fajnie będzie, jak ktoś sobie odpali, szczególnie, że ty jesteś takim wyjadaczem, nie jestem ciekaw, jakie... Co się stało? No to już jest pod reset. Czegoś takiego to dawno nie grali. Nie mam takiego wyczucia po prostu jeszcze dobrego. <clears throat> O, tak wygląda ten skip. Halo. Życiówka na tym segmencie. 1:35 miałem wcześniej najlepszy czas na tym segmencie. Oj. Ładnie mi tutaj ten skip wyszedł. Poprzednio mi tak ładnie nie wy... O kurwa, co tu się... Co się stało? Szczególnie jak speedrunuję Mario i praktycznie non-stop siedzę cicho. O kurwa. No trudno, nic straconego. Teraz już trochę gorzej. Nadal jest szansa mimo wszystko. Zależy jak BLJ pójdzie. Nie no, teraz jak nie trafiłem, to już do resetu. Kurwa, no nie wierzę. Przeniknąłem aż za dobrze. No i tracę znowu na króliku, kurwa, jego królicza mać. Ja pierdolę, jebany zając, naprawdę. Teraz chyba będzie. Nie, no nie będzie. To jest jakiś żart nieśmieszny. Popłaczę się. Wow. Wchodzimy do Bowsera. Jak Bowser wsiądzie za pierwszym razem, wszystko to jest możliwy pobicia czas Ramireza. Raz, dwa, trzy. Dobrze. Dobrze. Kurwa, za daleko. Dobra, to jest nadal do zrobienia mimo wszystko. Dobrze. Prajgę. Nie doleciał.
Będzie życiówka, ale nie będzie pobicia Ramireza. Na styk, ale będzie. Ech, dobra, no fajnie, że jest życiówka, ale Ramirez nadal nie pobity. Ostatni run. Teraz już nie ma miejsca na pomyłkę. Teraz mam jeszcze czas. Ale teraz już serio, nie, no nie koniec challenge'a, mam jeszcze 7 minut, żeby wystartować run, ale jak teraz już nie wyjdzie, to już raczej dupa. Nie czytam w ogóle czatu, ok? W ogóle, zero. Nul. Nie, Kacpi, do tej godziny mogłem zacząć. Nie muszę skończyć do tej godziny, mógłbym zacząć o 21:59. Pobiję to, zobaczycie. Pierwsze miejsce teraz zajmę. Kiwka, kiwka, hopla, bomba, hop, hop. Poklepałbym się po ramieniu, ale muszę trzymać pada i zapierdalać. Bo widzę tam tylko kątem oka, że się coś ciągle przesuwa. Ale nie czytam czatu, teraz jest full tryhard. Nawet na loading screenach nie czytam czatu, jest full focus po prostu. Dobrze. Pięknie, tutaj zajebiście zrobiłem. Aż siebie zdumny jestem. I teraz co? Sowa, sowa. Ja się już zaczynam gubić, już tyle razy, wiecie, już te segmenty mi latają przed oczami. Muszę sobie przypominać, co teraz trzeba zrobić. Sowa i potem do krainy Loada. Szybko, kurwa, do krainy Loada. Dobra. 18 sekund prawie zaoszczędzone. Bardzo fajnie. Dobra, ładny wyskok. Oj, miałem wątpliwości, czy dolecę. Wycieranie rączek. Dobra, bardzo ładnie. O kurwa, chyba nie dolecę. Uff, ale fart. Może nie było dupą pod samą mamę, ale dostarczone dziecko. Bowser 1. Ładnie. Ładnie. Jak szef, jak po swoje tutaj przyszedłem. Minus 32 sekundy. Teraz błagam nie spierdolić tego.
Here we go! Jest dobrze w chuj póki co. Jestem zajebisty, muszę, wiecie, jak zazwyczaj jestem taki, że nie jestem chujowy, XD, XD, teraz nie, teraz muszę się, wiecie, power upować, jestem zajebisty. Jest zajebisty run. Dam radę, królik wejdzie, wszystko będzie wchodzić. Proszę bardzo, tutaj jak wszedłem jak szef, totalnie bez problemu. Na spokojnie. W sensie zapierdala ci na skupieniu, ale na spokojnie. Dobra, fajny buścik, szybko się podciągnąłem. Dobrze. Bardzo ładnie wylądowane. Nie tak jak na ostatnim resecie. Dobra. O! Super! Super, bardzo ładnie to zrobiłem. Super to zrobiłem. Dobrze, Janek. Bardzo ładnie to zrobiłeś. Super, zajebiście ten ci skok wyszedł. Dobrze ci, Janek, idzie. No bo nawet się trochę mogę wykurwić na zającu, ale nie wykurwię się, jestem koksem. Zając teraz pójdzie tak dobrze, jak jeszcze nigdy na tym turnieju nie poszedł. Spokojnie. Dobrze, zając prosto w rączki. Teraz zająca dostarczymy pod drzwi, jak FedEx, nie? Profesjonalnie, pod drzwi i idziemy jak do siebie. Niestety, nie tym razem. Pan zając widzę trochę sobie nadal w chuja leci, ale spokojnie, mam czas. To jest jeszcze do uratowania. O, dobra, teraz chyba go złapię. Zajebiście, dobra, nie jest super, ale jest na pewno w chuj lepiej niż... Na pewno jest to najlepsze podejście z zającem na tym turnieju. Dobrze, super, bardzo ładnie. Czuję wasz doping, mimo że nie czytam czatu, to czuję wasz doping. Jestem jak Goku teraz, który zbiera na kulę Genki i ja czuję po prostu waszą energię, jak do mnie spływa. Ona do mnie płynie jak ten Mario do Submarina. O, wstanę sobie, poprawiłem sobie kamerę. O, widzicie jak szef wchodzę, na spokojnie. Zaoszczędzam minutę 41 sekund. Tu łapię serduszko. Tu się zawracam. Tu wchodzę. Czekamy chwilkę. Tutaj sobie podbijemy dupką. Tutaj nawet się raz mogę na tym Bowserze wykurwić, ale nic się takiego nie stanie, bo koksem totalnym jestem. Hop. Hop. Hop.
Proszę bardzo, Bowser elegancko za pierwszym razem. Jak on to robi? Jak on to robi? Przecież to jest nieludzkie, co on tutaj robi. Ale nie denerwuję się, jestem spokojny. Mimo tego, jak dobrze idzie, to jestem naprawdę spokojny, powiem wam. Dobra. BLJ za pierwszym razem, jak od niechcenia po prostu. Jeszcze mnie do ściany przykleiło. Tu też zrobię za pierwszym razem, tak od niechcenia. Oj, zaciąłem się, no trudno. Dobrze. Super. 20:30 na Bowsera 3 wchodzimy. Czegoś takiego to jeszcze nie grali na tym streamie. Hop, na spokojnie sobie tutaj pohopsam. Oj, na dupą lekko sobie klasnąłem. Ale to tak dla zwały. Tutaj na spokojnie. Pięknie. Szef Ferino. Jestem niepowstrzymany jak Tomasz Gimper działowy. Wiem, że nie dam plamy. Pieprzę przegrane sprawy. Jadę sobie teraz, chilluję na platformie. Odpoczywam sobie, nie? Tutaj jest chillera bomby, regeneruję siły, rozluźniam mięśnie. Dobra, tu jak szef sobie wskakuję. Tu jak szef. No i co? No i 3 perfect throwy Bowserem i robimy to w 23 minuty. Co nie? A jak nie, to i tak robimy poniżej 24, pobijamy Waxjana. Zgarniamy drugie miejsce, ukłon dla Ramireza po same kule. Hop, hop. Oj, nie wyszło rzut w ogon, ale to nic nie zmienia. Pierwszy rzut. Oj, oj, ale to nic nie zmienia. To też nic nie zmienia. To też. Nie, no trochę to zmienia. Ale nie ma dramatu. Pięknie. Obracamy kamerę do pożądanej bomby, czyli tu. I proszę bardzo. Ale drugie miejsce właśnie sobie zaspotowaliśmy. 23:09, niesamowite, że Ramirez taki czas wyciągnął, naprawdę.
Ale chyba jest dobrze, nie? Chyba jest dobrze. 23-29. Dziękuję, że wierzyliście we mnie do samego końca. No szkoda, że nie udało się pobić Ramireza, ale i tak jestem z siebie zajebiście dumny. I tak jestem z siebie zajebiście dumny. Zostałem królem speedrunnerów. Ramirez został cesarzem speedrunnerów. Ja zostałem królem speedrunnerów. Też jeszcze może nie będę chwalił dnia przed zachodem słońca. Zobaczmy, jak Waxjanowi idzie i innym.
Rekord 23.09? Nie.
Gratuluję wygranej.
Darthian zrobił 23 tam 20, tak? Gyzy Darthian? Gyzy. Nie, ja nie mam 20.
23.09.
Nie, kurwa, ludzie, to były best segmenty.
Co?
Nie, ja miałem to 24-21, tak?
Co?
Jak ty miałeś 23, no to...
Wygrałem!
Ten, Brejol pewnie ferment zasiał.
Wygrałem! Ale plot twist!
Nie miałem 23-0 coś.
To były jego bezsegmenty! 23.09 to były jego bezsegmenty! Ja to wygrałem!
No.
Ja pierdolę!
Kurwa, waxjan. Co tu się stało?
Ja dupię!
No to chuj.
Czemu tak brzydko?
Ja to wygrałem.
Wyszło na
Do bana, będę dzisiaj strzelał.
Jezus.
Kurwa.
Co tam się dzieje? Ja na takim full tryhardzie, bo jestem pewien, że Ramirez ma taki zajebisty czas. Ale to dobrze w sumie, że tak myślałem, bo to mnie strasznie zmotywowało. Halo?
Siema.
Siema.
Gratuluję zwycięstwa.
Dziękuję, dziękuję.
Piękna, piękna robota.
Kurde, ale bo ja w ogóle tak się spiąłem, bo ja byłem pewien, że Ramirez ma 23.09, a to były jego bezsegmenty. Ja mówię, ja pierdolę, to trzeba będzie przycisnąć, nie?
No ja to samo. Ja już myślałem w pewnym momencie, że kurwa uda mi się jeszcze pobić ten swój czas i jeszcze zająć drugie miejsce. W sumie byłem pewien, że mam drugie miejsce. No i ten ostatni run, no gratuluję, gratuluję.
No właśnie oglądałem cię, że te BLG cię pokonały.
No, było bardzo dobrze. Myślę, że tam jakby siadło, to mogło być dobrze. Daj spokój.
Dziękuję dla was raz jeszcze. Dziękuję wam za wsparcie.
Ale no, gratulacje, gratulacje. Siadło dobrze.
Dziękuję, dziękuję.
Wiecie, co się u mnie stało?
Oglądaliśmy.
Ale kurwa heca jak chuj, nie? Osa mi wleciała do pokoju i mi kurwa usiadła na czole. Jak normalnie. Marian piany o ścianę. Się obija. Kurwa, osa mi usiadła na czole, a się zdygłem.
Dzięki wszystkim za wzięcie udziału. To czekajcie, jakie czasy były? Więc Darthian ile zrobiłeś? 23?
23-29 chyba, no.
Ramirez?
A teraz jeszcze.
24, 21 było.
Ja 24, 51.
23.
Ja 34,18.
Ile?
Głowa mała, przynajmniej dla mnie.
Panowie, ja dziękuję, palę gumę, fajnie było się zrywalizować i trzymajcie się. Dziękuję wam za wsparcie, że byliście ze mną, że kibicowaliście i wierzyliście do samego końca, do ostatniego rajda rana. Trzymajcie się, papa, cześć.